Everywhere.
Zauważyliście to?
Everywhere.
Tutaj właśnie idzie Puppet. Nie wiem, czy dam radę go tak zatrzymać dobrze. Bo
Everywhere.
tutaj możecie go zobaczyć, a oto jest analiza całego zwiastunu Five Nights at Freddy's dwa. Przepraszam, że tak późno, ale zapomniałem, miałem to nagrane i zapomniałem to wrzucić. Znaczy tam to tak jakby wideo się okazało, w... no, że tam prawie, że nic nie mówiłem, nie było mnie słychać. A to jest trochę nowe i właśnie sobie w razie czego ściszę głośność, żeby nie było na pewno słychać. I co, lecimy od nowa. Czekajcie, może tylko szybko za chwilę wrócę. Jestem. Zwiastun się zaczyna od jakiegoś vanu, od vanu i od pizzerii.
Freddy Fazbear's Pizza. Definitely not the Freddy's I remember.
You're thinking of the franchise
Tutaj możemy zobaczyć jakiegoś guzika.
location. This is the original.
Tutaj ta baba, nie wiem jak ona będzie na imię, pewnie się dowiemy. Mówi, że to jest oryginalna, ory, oryginal, czyli że oryginalne, że to tak jak niby według filmu, nie wiem, czy tak było w grze, że to niby jest pierwsza część, że to pierwsze co wybudowali, a dopiero potem FNAFa jeden.
Nobody's been here for decades.
I tutaj widzieliśmy Balloon Boya. No, powiem, że trochę creepy.
Some little girl got murdered here.
Tutaj widzimy Puppeta i to jest Freddy'ego i mam wrażenie, że coś, coś z tymi maskotkami będzie powiązane.
Do you guys hear that?
I właśnie ta baba słyszy tą muzykę i pyta się właśnie innych, czy oni też ją słyszą.
Hear what?
I wszyscy odpowiadają, że nie, aż w końcu znalazła. I teraz na podstawie tej, że tak jakby w oryginalnej e, części Puppet sobie wybierał jakąś dowolną osobę na ofiarę i potem ją właśnie zaprowadzał do muzyki. Też mnie ciekawi, dlaczego właśnie e, pudełko jest w piwnicy, a nie w jej pokoju. Tutaj chyba baba została dorwana przez Puppeta.
So this is what it's like? Being normal?
I think we've come pretty far, considering what we've been through.
Tutaj mamy jakieś takie spiski z poprzedniego.
How's Abby?
Some days she's good.
I tutaj Vanessa się pyta, co chodzi z Abby.
Some days she misses her friends.
I tęskni, że niby tęskni.
This story that you're gonna fix those animatronics, it's only giving her false hope.
Can any of you hear me?
Tutaj animatronik, bo to chyba animatroniki raczej, chcą, żeby Abby im pomogła. I Abby ma jakiegoś dziwnego brata, że ją wypuścił z zabawką, która do niej gada w nocy.
We'll show you the way.
Tutaj chyba Abby przyszła i tutaj chyba jest już akurat szkoła z poprzedniego zwiastunu. I tutaj e, mówi Mike okno, nawet nie wiem, jak on tutaj się znalazł.
Oh no.
Tutaj Mangle zabrała e, tego jakiegoś typa, a skąd to wiem, bo tutaj właśnie widać tak jakby
They're out there, Mike.
Przyszła szkoła i tam Puppet wyciąga też rączki.
Where?
Tutaj jakieś sceny chyba zmordowane dzieci, bo mega fajnie wygląda.
Everywhere.
Where are you gonna run?
W ogóle pokażę wam chyba mój ulubiony easter egg na tym zwiastunie.
Where are you?
Tego grubasa. Co to jest? Trochę mnie to rozśmieszyło, oglądałem pierwszy raz zwiastun i go analizowałem potem.
Where are you gonna run to?
Tutaj mam, tutaj mieliśmy Balloon Boya, który zmierza w kierunku, a tutaj mamy Mangle na samochodzie sobie. Tutaj chyba była kolejna scena zmordowania. Tutaj e, Springtrap Vanessa trzymał, ale teraz to jest nie wiadomo, czy Vanessa przeżywa coś, czy coś.
Not them with you.
I tutaj widzieliśmy Withered Foxy'ego, Chica, która kogoś dusiła i Majka, który znowu chyba pracuje. Tak chciałbym to, tak, tutaj tego nie, nic tutaj nie znalazłem. Jak coś tutaj widzieliście, to mi napiszcie.
There's no way that'll work.
On tutaj mówi, że się to, że to się nie może. Te Withered nawet ładne, choć trochę mnie to smuci.